Końca nam się udało, krótko mówiąc. W tym tygodniu może nie będzie aż tak źle, ale jeśli jesień okaże się deszczowa, to zawsze możemy spojrzeć na taki deszcz z różnej strony. Pesymiści mówią, że deszcz ich olewa, a optymiści, że na nich leci. A wy którą wersję wybieracie?
Autopromocja.
Na pozór spierają się, wadzą i mocują.
Tak mi przypominasz taki woreczek treningowy. Tak bym na tobie poćwiczyła te swoje mięśnie.
Zawsze tak jest. Wystarczy, że chłopak się zrobi wesoły, to zaraz przyjdzie jakaś dziewucha i go w łeb.
Chodź, daj się poboksować.
Mimo tego nie mogą bez siebie żyć.
Dzień dobry, Agnieszka Chmielewska.
I detektyw Inwektyw.
Zaczynamy ten bałagan.
Codziennie od 6 rano. Dzika ekipa. Tylko w Radiu Wawa.
Autopromocja.
Reklama.
Super start tygodnia w Intermarché. Cukier biały. Zawsze, gdy budujesz i remontujesz.
Reklama.
Zawsze polska muzyka.
Radio Wawa.
Radio Wawa.
Ona jest taka.